Co oznacza puszczenie ruchu dwoma pasami?
No, na pewno oznacza poprawę bezpieczeństwa w ruchu drogowym, a przede wszystkim ograniczenie zdarzeń, szczególnie z tych ze skutkiem śmiertelnym. Jak wcześniej już zanotowaliśmy, budowa obwodnicy białobrzeskiej, jak i drogi dwujezdniowej trasy ekspresowej w kierunku Radomia znacznie ograniczyła ilość zdarzeń drogowych, a praktycznie nie mamy już na tych odcinkach zdarzeń ze skutkiem śmiertelnym. Mamy nadzieję, że ten odcinek od nowo otwartej drogi w kierunku Grójca również ograniczy te zdarzenia i przede wszystkim poprawi bezpieczeństwo w ruchu drogowym.
Ej, no taka, taka okrągła cyfra? Tutaj powinniśmy, znaczy,
Ładne, kolorowe znaczki. Brama.
ja myślę w ten sposób, że
Tak, że e,
Teraz dla ciebie wszystko jakoś będzie tak.
on siódemkę tam na Gdańsku. Tam jest ruch naprawdę, ale w wakacje, jak ludzie jadą nad morze.
dzisiejszy możemy się poruszać z prędkością stu kilometrów na godzinę. W momencie, kiedy będzie to droga ekspresowa, ta prędkość poruszania się będzie wynosiła sto dziesięć kilometrów na godzinę. sto dziesięć kilometrów na godzinę.
O której godzinie
O dziesiątej pięćdziesiąt został uwolniony ruch na jezdni zachodniej. Długość odcinka osiemnaście kilometrów, łącznie z jazdami to jest prawie osiemnaście i pół kilometra. Z częścią dojazdową w kierunku Białobrzegu.
mamy dwupasmówkę oddaną czasowo, ale są oznakowania. Czy dalej obowiązują te, które są ustawione, czy coś się zmieniło, panie naczelniku, jeśli chodzi o oznakowania i jazdę?
Tak jak, tak, tak jak widzimy, no w dniu dzisiejszym zostały oddane do już użytku, oddana do użytku druga jezdnia w kierunku południowym. Ruch, jak widzimy, odbywa się już płynnie w, w, z kierunku, prawda, Warszawa-Radom. Oznakowanie, o które pan pytał, jak najbardziej jest to oznakowanie, oznakowanie obowiązujące, ustawione zgodnie z projektem organizacji ruchu. Droga jeszcze jest w, w budowie, nie jest to jeszcze, prawda, otwarcie, prawda, takie finalne tej drogi. I tutaj prośba do kierujących, poruszających się, prawda, po y, tym odcinku trasy, aby zwracać szczególną uwagę na oznakowanie y, co do ograniczeń prędkości, jak również y, zakazów wyprzedzania na poszczególnych odcinkach, gdyż możemy napotkać jeszcze na ekipy remontowe, które prowadzą prace takie końcowe związane już z takim finalnym zakończeniem tych robót.
Kierowcy łamiący te ograniczenia, znaki zakazu będą karani, rozumiem, surowo.
No, powiem tak, sprawujemy tutaj taki ścisły, ciągły nadzór nad, nad bezpieczeństwem na tym odcinku yy, drogi. Dochodzi tutaj do, odnotowujemy, prawda, dochodzi do przekroczeń prędkości, a, ci, a tych kierowców, którzy, prawda, będą łamać przepisy ruchu drogowego, no policjanci będą będą mieli prawo do nałożenia, prawda, mandatu karnego czy innego tam środka karnego.